Gdzie jest mięsko? O, gdzie jest mięsko? Dziwne. Cześć. Nie. Mięsko. Mięso. Ej. Nie. Au. Od kiedy ty masz zęby? A, ponad 2 lata temu. I co teraz? Nie. O mój ogon, nie. Dobra, nie chcę mi się przechodzić. Dobra, w sumie ja żyję teleportacji mojego ciała. O, lepiej. <laughs> O tak, o wiele lepiej. A? Co to? A, dobra. A? Co? O! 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 Nie! O! O! Co ty? Co ty robisz? O!
Co się stało? O, jedzonko. Ui. Jaki piękny dzień. Chmury na górach. Ptaszki śpiewają. Wszędzie spokój. To mi się podoba. Tylko gdyby byłby mój brat młodszy. O, co mrozy? <laughs> Co? Nie słyszę. Dobra, włączę translator. No. No. Że mój młodszy brat jest mocno obity przez pomarańczowego sora? Co? I zapewne uratował go przed prawdopodobną śmiercią. Przed prawdopodobną śmiercią? Serio? O, okej. Dobra. To leć po niego. Jak ja tego tak nie pozwolę. Dobrze. O, dobra. Mam pierwszą rzecz. Taka karta, książka. W sumie jej nigdy nie korzystałem. Korzystałem tylko dwa razy w czasie studiów. A. No dobra. No to. Jest szukamy. Nie, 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 nie. O, no. I mam drugą rzecz. To jest magiczne zakręte zamknięcie po magicznym mieczyku. Czyli długopisu. No. I to chyba wszystko. Dobra. Dobra, to czas na czekanie. O, <laughs> Boże święty, ktoś mi pomoże. O.
Co ty? Kim ty jesteś? Nie, proszę, nie, nie. Całą mnie zabrałeś, proszę, nie zabijaj mnie, nie. Gdzie oni są? O, jest Gamas. No dobra, no to go połóż. Chwila, jest nieprzytomny? O, faktycznie, no dobra. A, lecisz, dobra, no to leć, leć, leć. Młodszy brat? Tak, to ja. Ty. Ty tutaj, młodziutki bratku. Powiedz mi, kurde, kto ci pozwoli opuszczać nasz rodzinny dom? Powiedz, kurde. No, sam szukam przygody, nie widziałeś? Tak, wiem, ale przez ciebie sam musiałem wyjść. Narażasz ciebie i mnie na niebezpieczeństwo. Byłem tutaj kiedyś i nie było fajnie. Zaufaj. Ale mam to gdzieś. I co z tego, idzie ze mną. Nie, proszę nie. Ty, mordo. Żyjesz? Czy co? Czy kurde, jak zwykle nie dałeś rady? Jak zwykle. Ty ciamajdo. No co, chciałem być jak ty. Gówno jak ja. Jesteś głupi, słaby, wolny. No nie no, no to akurat nie, ale jesteś zbyt głupi, abyś był mną. Okej. No. Ale nie ma go, tego szefa, tak? <laughs> Zobaczysz. Co ty? Co ty zrobisz? Czemu mnie zostawisz? Proszę, nie. Nie. Czemu?
Ale chociaż, no, chociaż jest dobrze. Ech, dobra, połaję się. A kogo ja tu widzę? No, czy to był on? Chyba tak, nie wiem. Oż ty, gówniaru. Boże. Ty gówniaru. Ile razy mam ci kurde mówić, że jeżeli... Nie mogę tego powiedzieć. Ale czemu? Bo jestem zbyt zdenerwowany. Żeby to było jasne. Nie wolno ci tego robić. Ale co? Zaatakowałeś biednego nietoperza i co? Ale to nie ja. Widziałem sam, to był ten czerwony. Nie no, bez przesady, nie ma, nie jesteśmy w świecie Angry Birdsów. Jesteśmy. No. A to... Nie, no wcale nie. To dlaczego widziałem jakąś bombę samuraj jakiś tam? Co? Dobra, idziemy. <laughs> Ja, co ze mną? Co ze mną? Jak zwykle. O. A, gdzie są? A, dobra, no to ci pomogę. Dzięki. <laughs> Jej, się uratowałem. Jej.